Hmm. Witajcie, witajcie, witajcie. Hmm. Wpadło mi w rękę takie oto zabytkowe mierzydło oparte na, jak to ładnie producent nazwał, lampy gazowane nixie. Jak one działają, to może kiedyś powiem, kiedy indziej, albo sobie przeczytacie gdzieś, ale mierzydło jest zacne. Opiera się troszeczkę o logikę cyfrową, trochę o układy analogowo-cyfrowe. Można tu zobaczyć klasyczne U C Y siedemdziesiąt cztery zero zero, Tesla M H siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt trzy, no i dekodery do lamp, jeden z dziesięciu, symbolu w tej chwili nie widzę. Mierzydło jest do wyczyszczenia i nazywa się Meratronik V sześć dwa osiem. To jest woltomierz panelowy. One występowały w odmianach czterysta miliwoltów, cztery wolty, czterdzieści woltów i chyba do czterystu woltów, o ile dobrze pamiętam. Ciekawostką jest to, że w tym mierzydle mamy e, złącze do podłączenia się cyfrowo do tego miernika. Co prawda nie mam jeszcze serwisówki do niego, zaraz ją ściągnę. Zobaczymy, co tam na miejscu jest, co tam można, co tam może się stać. Natomiast bardzo ciekawa rzecz, że urządzenie jest oparte o, tutaj widać pod palcami, to jest prymitywna wersja układu scalonego, układu hybrydowego. Wiadomo, czasy były różnie, różnie to było produkowane. I normalne układy cyfrowe, układy scalone, bramki logiczne. Ja zaraz przystępuję do jego oczyszczenia, bo tutaj w transformatorze są jajeczka jakichś owadów, prawdopodobnie są to mrówki albo coś innego. Muszę to wszystko ładnie wyczyścić, e, oczyścić alkoholem izopropylowym i zobaczyć, co z tego będzie. Tak naprawdę wygląda to jak zestaw, e, dawny, dawny zestaw Młody Elektronik. Były kiedyś takie zestawy do samodzielnego montażu, bardzo mi to przypomina. Zobaczymy, czy się uda ten oto woltomierz uruchomić. No i teraz odwieczne pytanie, czym wyczyścić elektronikę, żeby to działało? Ja akurat używam takiej małej kuwetki.
którą sobie kupiłem w sklepie z tworzywami sztucznymi. Wlewam odrobinę alkoholu izopropylowego. To jest czysty alkohol, on z elektroniką nic nam nie zrobi, nic nam nie rozpuści. I jeśli wszystko dobrze pójdzie, to normalnie, ostentacyjnie, normalnie bierzemy pędzel, wszystko to elegancko czyścimy. Z tym się nic nie powinno stać, a że nasza elektronika jest trochę brudna, bo to lata osiemdziesiąte, więc nie należy się spodziewać, że tutaj coś się, coś będzie czystego. Oczywiście nie, nie ma się co bać, że coś uszkodzimy, dlatego że jeżeli w takiej elektronice, jeśli wam się nie chce sprawdzać, coś jest uszkodzone, to i tak uszkodzone będzie, a wy nic na to nie będziecie w stanie poradzić. Prawdopodobnie tutaj w tym stopniu zasilania będą do wymiany kondensatory w tym moim mierniczku. No ale to na razie nie wiem, później się to wszystko okaże. Na razie sobie to po prostu obczyszczam bardzo dokładnie. Ważne jest, żeby dobrze wyczyścić te lampki. One przecież odpowiadają za prawidłowe wyświetlanie naszego woltażu w naszym ustroju, e, prawda? W naszym ustroju pomiarowym, jak to się ładnie dawniej na uczelniach mawiało. A powiem Wam, dlaczego taki, a nie inny przyrząd. Otóż przyrząd, przyrząd yy, przysposobił mi kolega Grzegorz, za co niniejszym koledze Grzegorzowi składam serdeczne podziękowania, yy, bo powiem szczerze, że już od dawna się nosiłem z zamiarem zorganizowania sobie jednego z takich mierzydeł, jak Meratronik produkował dawniej. No bo powiem uczciwie, że gdyby miało to miejsce dzisiaj, to w obecnych czasach, w obecnej dobie tak dokładnych mierzydeł, z tak dokładnie, z dokładną możliwością regeneracji, z tak ładną możliwością regeneracji, w ogóle zregenerowania tego, z tak dokładnie opisaną, opisaną serwisówką do tego tak zwaną, czyli co i jak się może zepsuć, co i jak w tym wszystkim poustawiać, jak to wszystko ma funkcjonować, no to powiem Wam szczerze, że e, uczciwie mówiąc, ze świecą szukać, ze świecą szukać takiego mierzydła z taką dokładnością pomiaru. No ale inna sprawa jest taka, że Fajnie to świeci, bo lampy nixie wyglądają bardzo fajnie. Można dzięki nim dosyć ciekawy efekt mieć i większość ludzi wykorzystuje to jako oczywiście zegary. Piszą oprogramowanie, programują to przy pomocy Arduino i innych mikrokontrolerów te zegary, to znaczy piszą oprogramowanie pod to, żeby to jako zegar funkcjonowało, a tak naprawdę ma to urok samo z siebie i może być fajnym przyrządem pomiarowym, na przykład w miejscu, gdzie od czasu do czasu albo gdzieś, gdzie czasami trzeba dokonywać jakiegoś pomiaru. Ten pomiar ma trwać chwilę dłużej, a chcemy mieć pole odczyto-, odczytowe, widoczne i, że tak powiem, dostępne, łatwo dostępne z różnych miejsc, z różnej perspektywy. W, próżno tego szukać w dzisiejszych urządzeniach pomiarowych, które mają, że tak powiem, wyświetlacze ciekłokrystaliczne. One po prostu nie mają tego uroku. Stąd też takie, a nie inne mierzydło. Można się oczywiście ze mną nie zgadzać. Można się nie zgadzać z moim sposobem mycia, że dokonam bezpowrotnego zniszczenia tego cennego eksponatu, ale ja z mojego doświadczenia wiem, że absolutnie nie stanie się nic. Absolutnie nie stanie się nic. Mam też nadzieję, że w waszych eksperymentach w ten sposób postępując, nie pierdzieląc się z tym zanadto, też wam się uda w ten sposób wyczyścić starą elektronikę. Oczywiście to teraz musi ładnie się odsączyć, musi to ładnie wyschnąć. Eee, no, widzę, że tu lampki mam L C pięćset trzydzieści jeden, ale to są W F lampki i one są w obudowie białej, także no dosyć to ciekawie wygląda. Zobaczymy, czy ta lampka nie jest też spalona przy okazji. Dobrze. Teraz trzeba to ładnie wszystko odłożyć na ściereczkę. Zobaczcie, ile brudu. To jest brud z jednego czyszczenia takiego urządzenia. No dosyć sporo tego było. Ja to zaraz wyniosę, bo mimo wszystko ten alkohol izopropylowy to strasznie śmierdzi. A resztę zostawiamy do odsączenia na ściereczce. To musi bardzo dokładnie wyschnąć. To musi bardzo dokładnie wyschnąć i dopiero wtedy będziemy mogli się tym zająć dalej. No i na razie to tyle. Miernik jako Barwny wyświetlacz, ma po prostu taką szybkę. To jest poliwęglan, który został pokryty czarną farbką, żeby stworzyć wrażenie takiej oto rameczki. I o, proszę bardzo, jak ładnie na czerwono świat wygląda. Filtr. I żeby ją zabezpieczyć, ja użyję taśmy samoprzylepnej, taśmy izolacyjnej w kolorze czarnym, aby można było dalej używać tego elementu. No i oto szybka po regeneracji. Troszkę mi tu taśma zaszła na nią. Oryginalna warstwa farby tej czarnej, która była, niestety zeszła bezpowrotnie, ale myślę, że da się z tym żyć. Nie jest to wielki błąd. No i w sumie będzie ok. <clears throat> Woltomierz ma kilka suchych lutów i niedolutowań, więc postanowiłem, że zanim go uruchomię, to y, kilka z tych lutów po prostu poprawię. Odetnę też końcówki, które powodują, że zaczepiam się ubraniem o elementy tego urządzenia. Te luty, które wypatrzę jako moim zdaniem suche luty lub luty wadliwe, spróbuję poprawić. Usunę też zbędną cynę z terminali, które widać ktoś lutował, ale no szczerze mówiąc nie bardzo mu to szło, więc zrobił więcej złego niż dobrego. Po prostu pousuwam tą zbędną cynę.